Dzień dobry, dzisiaj z lasu. Bartek mnie wyciągnął, przywitaj się.
Witam.
Od dzisiaj będzie ze mną się bujał po lasach, także będziemy tutaj coś wymyślać. Mamy dzisiaj dwa produkty do sprawdzenia firmy ZA•PAS. Zobaczycie, potestujemy, czy to się do czegoś w ogóle nadaje. Także do zobaczenia. Dobra, więc pierwszy produkt, który chciałem Wam pokazać, to jest nożyk. Nazywa się M10M firmy ZA•PAS. Tak to wygląda. Długości ostrza ma 10 cm. <clears throat> Waży 170 gram i grubości ma 2,9 mm. Bardzo <clears throat> przyjemna rękojeść, oprócz jednego tutaj defektu, którego się dopatrzyłem i spiłowałem go już. Tutaj właśnie, o, widać moje piłowanie. W tym miejscu została ostra krawędź i cięła po prostu w palec tutaj. Poza tym sprawdziłem go w pracach domowych. Pobierałem sobie troszkę ziemniaków, pokroiłem warzywka. Wziąłem sobie tutaj dzisiaj ze sobą kawałek boczusia, to też zaraz pokroimy, zobaczycie jak tnie. I przejdziemy dalej. Poza tym bardzo mi się podoba. No i bardzo też podoba mi się cena tego noża, o 250 zł. Także zobaczymy, co jest wart za te pieniądze. Można by się było tutaj doczepiać troszeczkę wizualnych aspektów, ale to jest nóż do lasu, więc nie musi wyglądać jak do gabloty. Bardzo przyjemnie przycina. Nie opada to mięsko teraz. Zaraz wam powiem dlaczego. Bo tu jest skórka. Takiej skórki to rzadko który nóż przetnie na raz. Ale poza tym no jest miód. Barta, spróbuj sobie. Nawet z folią rypie. No bo zrobimy inaczej. By nie zarzucili, że ściemnią przez tą skórę. Także do biwakowych akcji jak najbardziej. Dobra, jak tam se radzi w kuchni, sobie widzieliście. Przynajmniej troszkę. Bardzo fajna jest krawędź tnąca, cieniutka. Więc dlatego on ma fajne właściwości cięte. Zobaczymy teraz, czy coś przyrąbie. I żeby było jasne, nie sponsoruje mnie ten ZA•PAS. Ja tam uważam, że tylko jedne noże na świecie są najlepsze. Ale nie powiem wam jakie. Zobaczymy, może tam go ziemniaki przerobię. Znalazłem kawałek buczyny. Myślałem, że będzie suchsza, ale niestety nie jest.
Gryza się ładnie. Zobacz, Bartek, czy włączyłem nagrywanie?
Mhm.
Jest.
Jest.
Wróćmy tu jeszcze. Mógłbym teraz łamać, ale pociupię go specjalnie, żeby zobaczyć, jak ten krawędź się trzyma. Ogólnie stal na ten nóż to jest podobno pochodna od Sandvika, tylko z dodatkiem wanadu. Trochę mnie to właśnie chyba to też przekonało, żeby kupić ten nóż. Ciupię sobie ładnie, do takiego lekkiego uszkrabcu myślę, że w porządku. Skrobię. Zajebiście też. I muszę pochwalić, przyszedł zajebiście ostry ten nóż. W porównaniu z ostatnim modelem zapas, który miałem, to ten jest torpeda. Struga. Myślę, że wprawna ręka sobie poradziła z tym spokojnie. Cieniutkie wióry odchodzą. Dobra, nie będę się wygłupiał. Jakieś tu tam struganie feder sticków. Zrobimy tylko test zaraz z brzozą. Znajdziemy kawałek i zobaczymy, czy ten grzbiet będzie krzesał. Ok, mamy tą brzozę. Zobaczmy, co to zrobi. Zobaczmy najpierw grzbiet tego noża. Chociaż ostatnie czasy odchodzę już od tego krzesania grzbietem i po prostu używam iskrownika, bo po to to ktoś wymyślił, żeby to robić. A szkoda, szkoda mi tego noża. Zobaczmy. A, grzbietem miałem. Zagadałem się i zapomniałem. Skrobię, ale ciężko jest mi trafić w punkt. O, jest. Łuska chwyciła. Czyli możemy uznać, że grzbiet działa. Jest to nierdzewka, więc też nam ułatwi troszeczkę pracę i można powiedzieć konserwowanie tego noża. Dobra, jeszcze trochę go pokatujemy.
Poczaskamy nim trochę, zobaczymy. Może pęknie. Chociaż ogólnie producent podaje twardość na 59 do 60 Hz. Więc może to trzyma. Ale do prac lekkich jak najbardziej wydaje mi się słuszny. Próbujemy to jeszcze przerąbać. Chociaż jak wszyscy we wsi wiedzą, nie robimy nożem takich rzeczy. Ale ja chcę go po prostu przetestować. I ogólnie jeszcze muszę powiedzieć, że jesteśmy w innym miejscu niż zawsze nagrywam filmy. Jesteśmy w lasach u Bartka. Także jeśli dzisiaj zrobimy spacerek, jeśli będzie fajnie, to będziemy tu wracać z filmami. Dobra, to się nie wygłupa. Także z taką belką sobie poradzi spokojnie. Nadal jest ostry. Nic tu się nie wyszczerbiło. Także fajnie. Pochewka standardowo kydeksowa. Troszeczkę wydaje mi się, że można by go było jeszcze odchudzić, żeby zmienić ten uchwyt tutaj do tej szlufki. Ale ogólnie bardzo fajnie. 170 gram bez pochwy ma. Także myślę, że będzie fajnie. No i G10 na rękojeści, nie wiem czy mówiłem. Więc jak dla mnie propozycja za 250 zł ze spokojem Wam starczy na bardzo długo i na normalne użytkowanie noża oczywiście. By nie tłuc się nim, to niezniszczalny chyba będzie. Zobaczymy, jak długo będzie trzymał ostrość. Już mnie tu, zobaczcie, już mi chyba skórkę dziachnął. Ostry jebaniec. No i drugi produkt, który chciałem Wam pokazać, również firmy Zapas, to krzesiwo. Krzesiwo, krzesiwo, krzesiwo. Nie wiem, czemu w nazwie jest MiG-Mag TIG. <laughs> MiG-Mag. Pewnie dlatego, że działa jak spawarka, ale naprawdę taki duży snop iskier. Jest przystosowane do obustronnego działania, jak ktoś jest leworęczny. Fajnie zrobiony jest ten iskrownik. Widać to na filmie? Zobacz, Bartek.
Tak widać, no.
Tutaj to zbliżenie widać tu? Widać.
Tak widać.
Jest bardzo ostry, bardzo ostre te krawędzie, także no ładuje strasznie. To faktycznie spawarka jest. Niezależnie jakie krzesiwo. Jednak chyba tajemnicą jest iskrownik. Dobra, spróbujemy jeszcze zaraz tutaj odpalić, żeby tradycji stało się zadość nowym krzesiwem.
Dzisiaj bardzo fajne warunki do trenowania, rozpalania ognia, dlatego że jest bardzo mokro. Cały lód się stopił. Cały lód się stopił. Wszystko jest zgnojone. U nas pierwsze to są temperatury na plusach, także jednak nie idzie. Płonie, czyli jednak działa. Także krzesiwko za ten iskrownik też bym polecił, chociaż trochę drogie jest, bo 75 zł. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Idziemy na dalszy spacer, może jeszcze coś tam wstawimy. A jeszcze spróbujemy smolną sztabkę ciachnąć, zobaczymy, czy się złapie. Od krzesiwka. Nożyk oczywiście też bardzo cienkie, fajne wióreczki robi. Pozbierajmy to. Właśnie zaplanowaliśmy z Bartkiem tu niedługo biwak, także coś tam będzie też nagrane. I idzie jak złe. Także chyba polecam to krzesiwo. Nóż zresztą też. W tych pieniądzach chyba nic lepszego nie znajdziecie. A jak ktoś wie, do czego potrzebuje nóż, to to jest nóż do niego. I już jest defekt, który się powtórzył w poprzednim modelu, który miałem noża zapas, tego Ultra Outdoor, czyli co? Już pracuje rękojeść. Już wam pokazuję, o co chodzi. Proszę zobaczyć, śrubeczki tutaj się rozkręcają. Zbliż tutaj, żeby było widać. O, proszę. On jest ze mną jakieś, nie wiem, ile jesteśmy w lesie? Godzinę? No dwie.
Chyba z półtorej może, albo dwie.
No półtora godziny w lesie. Już się rozkręca. No i teraz jak ci się rozkręci taki nóż, to trochę chujowo. Dlatego ja bym jednak polecił sklejać te rękojeści sobie, rozkręcić to Poksipolkiem skleić tą rękojeść i wtedy nawet śrubki poksipol wcisnąć. Bo to jest niedopuszczalne takie coś. Ja boję się, że już go nie doniosę całego do domu. Także to jest defekt w tych nożach z tej firmy Zapas. Poprzedniej tak samo miałem i już ta pracuje tutaj i już czułem, że jest coś nie tak. Jak skrobałem, czułem, że jest coś nie tak, że mi pracuje ostrze, się przesuwa po prostu. Także to jest defekt, którego się dopatrzyłem. Myślałem, że poprawili to, bo wyglądało solidnie, ale jednak nie. Czyli jak wrócę do domu, to na pewno sobie to skleję. Mówiłem skręcić jeszcze raz sobie. O, już nie ma śruby. Gdzieś długo nie trwało nawet. Nawet nie wiem, kiedy mi zjebała. Może ją znajdę. Jak nie, to skleję to i wsadzę pin. Także nie jest to też antyreklama, ale nóż ogólnie za te pieniądze godny polecenia. Tyle. Pozdrawiamy.